Jezu, co się stało? Maciek, Jezu, ja tak dłużej nie dam rady. Już mam sińce pod oczami. O, później wyglądam jak śmierć.
Przepraszam. Znowu miałem sen. Z kotem.
Z kotem?
O, był martwy.
Nie. Słuchaj, idę spać do salonu.
Laura, przepraszam cię.
Nie przepraszaj, tylko zrób coś z tym. Nie wiem, kup jakieś leki nasenne czy co. Ja się chcę w końcu wyspać.
Też miałem dość swoich snów. Nie powiedziałem Laurze, żeby nie wzięła mnie za mięczaka. Ale tabletki nasenne brałem już od tygodnia. Rzecz w tym, że w ogóle nie pomagały. Byłem zdesperowany. Na tyle, że postanowiłem pójść do wróżki. Zawsze miałem bekę z takich ludzi. Ale wtedy nie widziałem innego wyjścia.
10 grudnia, wtorek. Maciej poprosił ochroniarza, by umówił go ze swoją ciotką. Mężczyzna opowiedział wróżce swoje ostatnie sny, mając nadzieję, że pomoże mu zrozumieć ich sens.
Powiem szczerze, że mam tego serdecznie dość. Może mi pani jakoś pomóc?
Mogę panu powiedzieć, co te sny oznaczają.
Ale jak to oznaczają? To nie jest jakaś bójda?
Nie, sny to dopełnienie rzeczywistości, w której żyjemy. Są odzwierciedleniem naszych teraźniejszych problemów i emocji. Czasem też pokazują, co się wydarzy w naszym życiu.
Czy chce mi pani powiedzieć, że jakieś mistyczne siły dają mi znaki?
Tak jak powiedziałam, mogę panu wyjaśnić znaczenie symboli, które pan zobaczył w swoich snach. A to, co pan wyciągnie z tego dla siebie, w co pan uwierzy, to już zależy od pana.
No dobrze, no. To co one oznaczają?
Wydeptana ścieżka oznacza pana życie, to, jak pan postępuje na co dzień. Gasnąca gromnica na jej końcu oznacza stratę, szkody, tragedię, a nawet śmierć bliskiej osoby.
Słucham?
Mówię, że jeżeli dalej będzie pan postępował tak jak dotychczas, może pan doprowadzić do czyjejś śmierci.
Co ty do mnie mówisz, kobieto? Ludzie umierają cały czas.
Mówię o tym, że może umrzeć ktoś panu najbliższy.
Czy chodzi o moją córkę? Czy moja córka umrze?
Tego nie wiem. To pan wie, kto jest panu najbliższy.
Dobra, a ten kot, co on oznacza?
Nadzieję.
No ale jak nadzieję, przecież był martwy.
Ale w tym wypadku symbolizuje odrodzenie i rozpoczęcie życia na nowo mimo niesprzyjających okoliczności.
Dobra, czyli jeśli dobrze rozumiem, jeśli zejdę z utartej ścieżki, jeśli zmienię swoje życie, to uratuję swoją córkę, tak?
Nie umiem panu powiedzieć, czy gasnąca gromnica na pewno oznacza czyjąś śmierć. Może też oznaczać tragedię innego rodzaju, ale jedno jest pewne. Dojdzie do niej, jeśli nie zmieni pan swojego życia.
W pierwszej chwili miałem ochotę wyśmiać tę kobietę i po prostu stamtąd wyjść. Ale to, co mi powiedziała, zgadzało się z tym, co sam czułem już od bardzo dawna.